Czyli potrzebujecie sprytnej, niezawodnej drukarki ze skanerem do domu. Przetestowałem dla Was Canona Pixma G3470 z Media Expert i skorzystałem z okazji. Pomyślałem sobie, czemu nie? Sąsiad już ma dość mojego proszenia, żeby coś wydrukować i nie wiem czemu. Ale najpierw się zastanawiałem, gdzie ją postawić. Na biurku mało miejsca, na stoliku do kawy też nie, bo do kawy. I wtedy przypomniałem sobie, że jest bezprzewodowa. No i postawiłem. No i się zaczęło.
Misiek, wysłałam ci tam na telefon, weź mi to wydrukuj.
Sprawdziłem, czy drukuje z telefonu i drukowało. Potem przyszedł czas na skanowanie, bo nie po to kupiłem urządzenie wielofunkcyjne, żeby tylko drukować i trzeba było znaleźć coś do zeskanowania. I powiem Wam, wyszło perfekcyjnie. Tylko pomyliłem maila i zamiast do mamy wysłałem do szefa. Nie pytajcie, jak to zrobiłem. A! Wpadłem na fantastyczny pomysł, nie? Postanowiłem stare ubrania sprzedawać w internecie. I nie wiem jak wy, ale ja zawsze mam problem z tymi kopertami na listy, wiecie, te przewozowe takie. Okazało się, że drukarka Canon też świetnie drukuje na papierze samoprzylepnym. To taki, gdzie się odrywa jedną część od drugiej. Tak w ogóle to jest ona super wydajna. Jedno uzupełnienie tuszu ma wystarczyć na prawie 8000 stron. Czy powinno mi to wystarczyć na długo? Tak. Czy wystarczy? Nie wiem. Na szczęście uzupełnienie tuszu jest proste i to banalnie. To się wyjmuje, tu się otwiera, to się przelewa. I <laughs> nie chcecie wiedzieć, jak wyglądałem przy poprzednim uzupełnieniu tuszu. Jak? Nie chcesz wiedzieć. Nie chcecie wiedzieć. Czy polecam drukarkę Canon Pixma G3470? Oczywiście, że tak. To doskonały zakup do domu. Można ją kupić w Media Expert i na mediaexpert.pl. Wiem, bo tam kupiłem.